Zapamiętaj ten czas. Dobrze wiesz, że nie zdarzy się to drugi raz. Dobrze wiesz, że to był nasz najlepszy czas. Słońca blask tego zawsze będzie ci brak. Zapamiętaj ten czas.
Witajcie, kochani.
Cześć, wasze vlogerki wróciły po długim czasie niebycia na YouTubie. W wrześniu mamy zaplanowane dwa fajne wyjazdy. Pierwszy to będzie wyjazd do Lipowca, z niego na pewno też pojawi się vlog i myślę, że to będzie połączony z wyjazdem pod namiot. Jeszcze nie wiemy gdzie w sumie, ale po prostu pakujemy plecaki i jedziemy gdzieś pociągiem, stopem. No jeszcze nie wiemy tego. I pojedziemy i jeszcze jedziemy do Warszawy.
I jeszcze jeden wyjazd.
Jakie ładne. Jak ja.
Hej.
Bo mogę oprowadzić po mm, moim kościele.
Emilia jest książkarą. Co byś stąd przeczytała?
Stąd?
No.
Tutaj? Tą książkę już czytałam, ale tu widzę jakieś nowe wydanie. Tu moje uprzedzenie.
To jest, ulubio- to jest ulubiona e, książka naszej pani byłej z matematyki.
Ja wiem, rozmawiałam kiedyś o tym z Kamilą i e, Kamila mi powiedziała, że jeśli jej się podoba, to pewnie jest... A jej mówię, że to jest moja ulubiona.
Co tutaj jeszcze byś tak... Cię?
Mm. Ja bym przeczytała
To byś chciała?
A ty byś...
to?
K- Emilka chciała iść na to do kina.
Chciałabym, żebyś to przeczytała.
Chciałyśmy iść na to do kina, bo teraz jest ekranizacja, ale nie poszłyśmy.
Ale wtedy ktoś miał złamane serce.
Przyszłyśmy do Kamili leczyć jej złamane serce.
Nie no,
Jakie macie rady na złamane serce, dziewczyny?
lody. Nie no, ja... No, mam najlepsze przyjaciółki, które przyszły z lodami, chipsami, ziemniakami.
To niby ja, no.
Emilia.
Pokażę wam, jaką sobie książkę ostatnio kupiłam.
To jest brzydsze.
Tą Szafę od Olgi Tokarczuk. Jeszcze jej nie przeczytałam, ale zacznę ją dzisiaj czytać. Myślę, że ją dzisiaj skończę albo ma tyle. A to jest zbiór opowiadań.
Posłuchajcie, ja wam muszę... Ja wam muszę o czymś powiedzieć. Przychodzę do tego Empika. No i wiecie, bez reklamówki, bez żadnej kurwa siatki. Emilia, odbierzesz mi te książki? No to ja przychodzę, myślałam, że nie wiem, dwie. Kurwa, siedem książek jebanych. Musiałam kupić reklamówkę.
Zamówiliśmy każdy ten sam burger. Jesteśmy mega nudne.
Ja, ja go pierwsza.
To się nazywa codependency.
Ja go pierwsza wybrałam.
Nieprawda.
Ja ostatnio.
Co w związku z tym?
No właśnie. To myślisz, że jesteś lepsza?
Tak.
Kama i Ema już dostały. Boże, ale wam zazdroszczę. Nie czekajcie.
Czekamy.
Nie, nie.
Ja czekam. Okej, wyszłyśmy właśnie z tu i teraz. Jak oceniasz swojego burgera?
dziesięć na dziesięć. A ty? dziesięć na dziesięć.
Powiedziałabym tak osiem i pół na dziesięć.
Ej, to i tak wysoko.
No, osiem i pół na dziesięć.
No, osiem. Bo...
Nie, takie mocno siedem.
Tak? Aż tak?
No, jedną lepsze.
Ja też jadłam lepsze?
Też, ale... Ja też, ale ja biorę pod uwagę wszystkie kryteria, czyli też, że to jest Rybnik.
Tak. I że, i że były do tego pyszne ziemniaczki i miła atmosfera.
To jest? Rybnik. Ale wiem. Nie, tutaj nie ma żadnych fory. Ja...
Nie wiem, czy już mówiłam, ale jedziemy z dziewczynami w piątek na przerwę. Robimy sobie przerwę od wszystkiego. Będziemy leżeć na kocu, czytać książki i jeść dobre rzeczy. I za dwa tygodnie znowu wyjeżdżam. Ostatnio się trochę rozpieszczam. Te wyjazdy też bardzo dużo kupuję rzeczy przez internet. Tak sobie radzę z moim stresem i sobie trochę to wynagradzam, bo stresuję się okropnie. Kamila mi właśnie napisała, że nie powinna mi mówić, że cały czas wydaję pieniądze. Ale tak robię. To możesz je wydawać, bo to one są. She's right. Nie no, ja przesadzam, naprawdę. Nie powinnaś mieć limitów żadnych. Ja muszę mieć limity.
Dobre zupki chińskie.
Jesteśmy w domu od Pauliny. Tego dorobiła się przez całe życie.
Dajcie w mojej dwadzieścia dwa lata mojego życia.
Nasze plany zmieniły się całkowicie. Miałyśmy jutro jechać do Lipowca, w przyszłym tygodniu na, pod namioty i za dwa tygodnie do Warszawy. Ale wszystko się pozmieniało i dzisiaj jedziemy do Lipowca. Jesteśmy na gofrach. Kamila dzisiaj jest naszą mamą i nam kupiła. Jakiego, z czym masz? Opowiedz.
Ja mam najlepszego z nutellą i bitą śmietaną.
Antosia, z czym ty będziesz mieć?
Nie mam pojęcia. Um, Kit Kat. White Kit Kat, tak?
Tak.
Okej, Zuzia ma e, gofra.
Rafaela.
Aha, już to powiedzieliśmy.
White Kit Kat.
Dobra, to taki wolny ten. Weź tego Jacka, kapitana. Czekaj, pierwszy mój.
Pamiętacie, kiedy Emma do Warszawy wzięła jako jedyna dużą walizkę? Na cztery dni? To teraz na trzy dni jako jedyna bierze w ogóle walizkę. Ja dla porównania, tu wam wstawię w ogóle zdjęcie, jak wygląda jej bagaż. Ja dla porównania mam tylko ym, plecak i jedną torbę, that's it. Mm, dziewczyny poszły do sklepu i zostałam w aucie jako psia mama. Nice. Możesz iść tam siedzieć? Mi tak trochę nie wy... <laughs> A ona sobie na mnie usiadła.
Gotujemy obiad, robimy makaron ze szpinakiem.
Emilia robi po e, ten.
A Emilia robi zdjęcia grzybom. Może ściągnę te okulary, bo tak wyglądam.
To jak woli.
Kto jak woli. Nie mamy przypraw, więc tak trochę hardkorowo. Aczkolwiek myślę, że sobie poradzimy i że i tak będzie pyszne.
Tak, to nasze ostatnie dni w Polsce, kochani.
No. Wiecie co? Dzisiaj dziadek od Emilii mnie pomylił z nią. Czy jesteśmy podobne?
Absolutnie nie. Mój dziadek najbardziej: Emilia, słuchaj, bo ja cię pomyliłem z swoją koleżanką, myślałam, że to ty siedzisz. A moja babcia zrobi nam zupę kalafiorową z cias- cia- i ciasteczka takie owsiane z jabłkami i cynamonem.
Było kochana.
Pycha.
O, fafana.
Ona myśli, że jesteśmy jakiś fit?
Mm-mm.
Nagrałam jedzenia, byliśmy zbyt głodne i wszystko zjadłyśmy od razu. To jest moje ulubione piwo.
No to będziemy grać w Remika.
Teraz. Emilia będzie nas uczyć grać w Rumika.
Bo one nie potrafią, a to jestem załamana tym, że one nie potrafią.
Emilia nadal nie pogodziła się z, z utratą swojej miłości, nadal ma złamane serce.
To tak bardzo boli.
Opowiedz o swoim nowym crushu.
Ale bez żartu.
Nic nie powiem.
Ko- kochani, Emilia zakochała się w chłopaku mojej koleżanki.
Hejtuj!
Ja uważam, ja uważam, że ten e, ich związek nie przetrwa długo, bo do siebie nie pasują w ogóle.
Tak.
Emilia do, Emilia do niego pasuje.
Ona jest teraz na tym etapie, na którym my z Kamilą byłyśmy już jakiś czas temu, że po prostu ma pięćdziesiąt cruszy.
Przepraszam bardzo, nigdy nie miałam pięćdziesięciu cruszy.
Pewnie.
Ja miałam.
Nigdy nie podobały nam, mi się dwa chłopaki na raz.
Jeśli się zastanawiasz, czy jesteś na liście crusha to my, napisz do mnie na Instagramie, ja ci chętnie odpowiem.
Mm-mm.
Wydaje mi się, że tak. Ale może zapytać.
Link do listy w opisie.
Ale się boję, że...
Kamila nabija super kiełbasę.
No tak, tak.